Ostatnio mówiłem, że spoko by było w GeoGuessera z widzami trochę pograć. Jakiś pijacki strumyk z GeoGuessera jak za dawnych lat zrobić. Legendarny GeoGuessr po pijaku. No, bez kitu, nie? A się ten GeoGuessr zmienił. Game mode jakiś, kurde. Battle Royale. A nie, Battle Royale to już był. Diabeł szukał Peru w Ameryce Północnej? Nie no, aż tak słaby to chyba nie jestem. Jaki jest dobry? Live Challenges. Battle Royale. Battle Royale jest chyba dobry, nie? Nie, Battle Royale Distance czy Countries? Chyba Distance. Kurwa, ja nie pamiętam, które były dobre. City Streaks, Duels, Team Duels. Co jest najlepsze? O co chodzi w tym Live Challenges? Które jest dobre? Co my zawsze grali? My coś grali, ale nie pamiętam które. No nie wiem, spróbujmy może Battle Royale Distance. Tak. Mapa świata World. Ej, widzowie. Wbijajcie. GeoGuessr join i hasło Dynę. A nie, tutaj mam linka. Macie linka na Kicku, tak o. Bo nie pamiętam jak, to, jak w to się grało. Dobra, mamy komplet, lecimy. <gasps> O matko. O matko. Dobra. Jak tu się... Jak tu się obracało? Aha, aha. Kurwa, jaka muzyka intensywna. To jest jakiś... Kurwa, jakiś Espaniol, coś takiego. To jest jakiś Espaniol, jestem tego pewien. Ty, a może nie? Bo to jest jakiś taki lane, coś, coś tego, kurwa? Kurde, po tych rejestracjach? Oj, to jest jakiś anglojęzyczny chyba kraj. Chociaż po architekturze. Czekaj, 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 czekaj. Cofnij. Kurwa. Czekaj. Jedź dalej. Syf na podwórku mają? Może jest? Nie, to jezioro jakieś? Nie, to jest jakieś anglojęzyczne, ty dziadostwo. O kurwa, dwadzieścia siedem sekund. dwadzieścia siedem sekund. Co to jest? Jakieś anglojęzyczne. Kurwa, nie wiem. E! South Africa. Tutaj, Cape Town. Ja cię pierdolę, ty, gdzie to było? Co to jest w ogóle? Bermuda i chuj do dupy. Uwierzysz w to, bracie? No przecież tego to byś nie zgadł za cholerę. Dobra, co innego. To jest... Yy, to jest Cardiff. To jest Wielka Brytania. To jest na pewno Wielka Brytania, Cardiff. Ty da się jakoś przybliżać? Czy nie można przybliżać? Którym się przybliża? Tu coś jest.
Dobra, już wiem, gdzie to jest. Ja już wiem, czy gdzie to jest. Ale nie powiem wam, bo wy będziecie odgapiać ode mnie. Ja już wiem, gdzie to jest. Ale jadę dalej. Ja nie mogę jechać dalej. Czemu nie mogę jechać dalej? Kurwa, psy tu zablokowały drogę, nie może jechać dalej. Ja już wiem, gdzie to jest. Ja doczekam do ostatniej sekundy. To jest Mozambik. Scrollem? A, można scrollem przybliżać, bez kitu. Bez kitu. Gansberg to jest w Niemczech. Gansberg to jest w Niemczech. Brzmi jak niemiecko, nie? Brzmi niemiecko jak nic. Czekaj. Kurwa! Czekaj. O Boże! Gdzie to jest? Tutaj gdzieś. Tu! Nie! <laughs> Nie zdążyłem! To była Kambodża! To była... A nie, to nie była Kambodża. A, była Kambodża. Tylko szukałem Kambodży koło... Tutaj szukałem Kambodży, koło Bangladeszu. Z Bangladeszem mi się pojechało. No i chuj. Daj spokój. Daj spokój, no to była Kambodża. No bo wy oszukujecie i patrzycie na stream i ja czekam do ostatnich sekund, żeby coś znaleźć. Tak to bym znalazł, bo od razu wiedziałem, że to jest Kambodża. Wszystko przez was, kur... Tak to bym was rozje... Jeszcze raz, jak ktoś gra, to nie ogląda streama, bo w p***ol dostaniecie. I proszę nie patrzeć na czat. Janusz Korwin-Mikke, na ciebie patrzę szczególnie. I Mariusz Pudzianowski. Zaczynamy teraz. Bo ja będę zgadywał, bo ja mam szeroką wiedzę geograficzną. Tylko wy podglądacie i specjalnie będziecie, kurde, małpować ode mnie. Jak to jest... Yy... To jest Rzeszów. Nie, to jest yy, Strasburg. Nie, inaczej. To jest yy, Genewa. No tak, serio to nie mam pojęcia, gdzie to jest. W tych znakach stopu. Tutaj coś będzie. Kurde, po numerze kierunkowym może bym wiedział, ale... Ty, nie mam pojęcia. Jakieś anglojęzyczne coś. Nie mam pojęcia, źle pojechałem. Już widzę, że źle pojechałem. Nie wiem, nie wiem. No jest jakoś egzotycznie. Ciep ciepełko. Znowu pewnie jakaś Bermuda albo coś w tym stylu. Czekaj, po, po tym. Po usposobieniu... <laughs> Chciałem coś innego powiedzieć. Po usposobieniu ludzi trzeba to ocenić. Jezus, dwadzieścia parę sekund. Matko jedyna. No architektura, no coś ciepłego, jakieś takie anglojęzyczne. Yy, to jest pewnie... To jest na pewno... Yy, kurwa, mi się wydaje, że to będzie... Santo Domingo.
South Africa to była! A, myślałem nawet o tym, nie? Ale mówię, no nie, no ostatnio to mi się nie udało, nie? Ale przeżyłem, dobra, przeżyłem, przeżyłem rundę, na spokojnie. Yy, to jest Poznań. Poznań to jest. Przedmieścia Poznania. To jakaś Azja na pewno. To jakaś Azja będzie. Meczet, coś tam, rozumiesz? Meczet. Ogrody działkowe. Tutaj będzie. No! Gdzie żeś pojechał? Czy to znowu będzie Kambodża? Hej! Poczekaj. Poczekaj. To będzie jakieś Malezja, Filipiny, coś takiego, na pewno. A może Tajlandia? Pertamina. Nie, to jaka Azja jest na pewno. Domki z gówna, te klimaty. Ja wam mówię, że to jest e, koło Dżakarty. Tak będzie. Na bank. Jestem pewien. Musi być. Musi być. Jak to będzie jakaś Ameryka Południowa, to mnie poje... Uuu. Kurwa, dobrze. Który byłem? To była Indonezja jednak, ale blisko, blisko. Dobra, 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 blisko. Blisko, blisko. Już żeście podglądali na pewno. Yy, to jest, yy, to jest mój ogródek, to jest Polska, to jest yy, Rzeszów, to jest yy, Ruchocice, yy, Głuponie w Wielkopolsce. No jedź tym kurwa autem z***anym. Widać, że Polska, bo nic tu nie ma. Chłop z baseballem idzie. Musi być Polska. No daj mi jakiś znak, cokolwiek, nie? Chociaż tak patrzę. Kurde, ja ty wiesz, że ja chyba wiem, gdzie to jest? Ja wiem, gdzie to jest, ty. Ja chyba wiem, gdzie to jest. No, bez kitu. Maluch tam był. Nie, to Łada. Cyrylica. No już wiem, gdzie to jest. Oczywiście, że wiem, gdzie to jest. Już wiem, gdzie to jest. To jest blisko Kiszaka. Bardzo blisko Kiszaka. Bardzo blisko Kiszaka. Na spokojnie. To jest tutaj.
Ajajaj, kurde! Trochę bliżej do tego, do Kijowa bliżej. No ale Ukraina, Ukraina, bo tam był jakiś zespół sportowy w tych barwach. Dobrze, dobrze, dobrze. No. Znowu czwarta pozycja, cały czas poza podium. sześćset trzydzieści sześć kilometrów. Yy, yy, to jest... Yy... Nie mogę tu jechać. Grove Street. No to nie, no zobacz na te domy, byku. Tutaj bogactwo to się aż wylewa. Dobra. Nic, no tu, tu nic nie ma, ty. Tu nic nie ma. Ludzie, tu nic nie ma. Ale mam przejebane. Mam przejebane, nie wiem, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Co ja mam po korze drzew tutaj oceniać? Gdzie to jest? Żadna jakość tych zdjęć. Tutaj samochód Google to chyba z trzydzieści lat temu jechał. O! Czemu taka słaba jakość? No nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. To jest... Yy... Z blisko Jacksonville. Nie wiem, nie mam pojęcia. Znaczy Stany, tak sta stawiam, że Stany, ale... Aj, widzisz, tutaj to było, tutaj to było, kurwa, to było w Portland, w Seattle. A tak Waszyngton, ty, bez kitu myślałem Waszyngton. Kurde, no ale ten, ta presja czasu mnie zjadła. Presja czasu mnie zjadła. Yy, to jest... O, to jest yy, U K, to jest na pewno. To jest U K. Bo są te arabskie znaczki, to musi być U K. Naciśnij strzałę do przodu na ekranie i przytrzymaj spację. No i co? I nic się nie dzieje. No nie wiem, co ty do mnie mówisz. Nic się nie dzieje ze spacją. Co ty mi to czas zabierasz? Al-Qudsstrasse, tak, tak, kojarzę. Nie no, nie oszukujmy się, to będzie jakiś Dubaj, Katar, coś w tym stylu. Dubaj chyba nie, ale ja bym powiedział, że to będzie... Ty, Oman, Oman jest też dobry shout. Ja bym powiedział, że to jest tu. I chuj mi obchodzi afera.
Że to jest Oman. Zobaczymy, gdzie to jest. Pewnie odpadnę, bo to jest pewnie jakieś Maroko pod Hiszpanią. Mmm. Kurwa. Zobacz, jak zgapili wszyscy. Wszyscy zgapili w pizdu. Jimmy. Sklep Jimmy. Tienda Simon, Ferretera Vela Grande, Farmacja, Bacano, International Lamandas Nacional International PlayStation. Hiszpania pewnie. Ketal. Jugetera. Nie no, chyba jakaś Ameryczka Południowa, co? Ale może być też hi Hiszpania. Repuetos. Nie, ja bym stawiał na Amerykę Południową. Kur... numer telefonu, jakbym znał numery telefonu, to bym to rozgryzł. Ja jebę, jakbym mógł tutaj to... A wyłączyłem jak debil te. To jest... To jest Paragwaj. O, to była Boliwia! Cholipka, to była Boliwia! Blisko było. Blisko było. No, kurde. Blisko było. Chata z gówna. Bananowce. To chyba jest... To jest Bułgaria chyba. To musi być Bułgaria. Ale sympatyczne miejsce, nie? Takie... Ośrodki działkowe, ale w fajnym miejscu. Materac, rozumiesz, w restauracji rozłożony, może się położyć? Chyba nie mogę tu wjechać. <gasps> Nie mogę! Dlaczego nie mogę? Nie mogę jechać nigdzie. No co jest? Kurwa, ten GeoGuessr zajebany. No nie mogę. To będzie jakieś Kolumbia albo Meksyk albo coś takiego? Nie no, chyba tam nie ma aż takiego klimatu, co? A może jest? A może jest? Nie wiem. Ekwador może to jest. <gasps> Ale blisko było, ty, koło Kartageny to było. A i tak najbliżej, kurde, zgadnąłem. No, bo w ostatnich sekundach, zobaczcie, co się dzieje, jak ja w ostatnich sekundach to robię. Od razu nie macie jak odgapiać. Kurwa. Ty. Ja chyba wiem. Czekaj, cofnij, cofnij.
Cofnij! Kurwa, chcę powiedzieć, że to jest Hiszpania, ale to może być też... To może też być... Yy... Ameryka Południowa. Gdzie jest Marabela? Gdzie jest Marabela? Tak mi się kojarzy z Marabelą. O! Tak, tak, tak stwierdzam. Nie, to nie jest Cypr. Na pewno to nie jest Cypr. Tak stwierdzam, że to jest Ekwador! To jest Ekwador! A nie! To Palma była jednak. Kurwa, myślałem, bo tam było coś Ekwador. Myślałem, że to był Ekwador i już zacząłem płakać. Ale nieważne. Okej, okej. Kurde, i przegrałem, ale podium jest. To top trzy. Ajajaj. Dobra, nieważne. A zobacz, jakbym zrobił... No tutaj to było w ciul blisko, wydaje mi się. Bez kitu, bym kliknął trochę po prawej od Malagi i bym był w top dwa. Tak o, normalnie. Kurwa, dobrze. Uff. Dobra, dobrze było. Dobrze było. Podoba się mnie. Podoba się mnie. GeoGuessr, trzeba kiedyś zrobić GeoGuessr. Odpadasz, pijesz. Tak o, normalnie.